Eurowia ładujemy prywatkę. Oczywiście tradycyjnie zero trzydzieści jeden i pół. Dziękuję, miłego dzionka. Jest bardzo ślisko, także jedziemy powolutku na tarę i jedziemy do Parszowa. W Parszowie wysyp. Jedziemy się przytankować i wracamy tutaj po trzydziesteczkę do wyjazdu T S K dwadzieścia dziewięć sześć pięć pięć. Końcówka W Z siedemset dwa. Kurde, dobra. O, elegancko. Pyk, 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 pyk i pyk. I jedziemy! Ostatnimi czasy scania coś kurde nawala, to mi się nie podoba, bo jak nie jedno, to drugie wychodzi. Zaczęło się od głowiczki sprężarki, później, później uciekało powietrze ze zbiornika powietrza, tam na ramię uciekało. Później jak się naciskało hamulec, to uciekało powietrze, jak jest za akumulatorami, y, idą takie przewody, te kalany i tak dalej. Tam się przetarł tekalan, dwunastka. Udało się tam jakąś tam złączkę założyć, żeby to tak na razie było, ale wypadałoby cały zmienić. Ale nie wiem też, jakiej długości jest ten tekalan. Na ten moment jest złączone. Zaczęły się jakieś cuda, jak wchodziłem po schodkach, uciekało powietrze. Po prostu jak wchodziłem po schodkach, to uciekało powietrze. Okazał się znowu prze-, przetarty tekalan, tym razem ósemka. Mówię, no to ciekawie. Znowu złączka. No i na razie jest spokój. Później pewnego dnia tam na weekendzie stanąłem na placu i ucieka powietrze z siłownika hamulcowego. Siłownik hamulcowy z tyłu, bo tam prawdopodobnie membrana może już przepuszczała, może co, po prostu wiało z niego. Na ręcznymi w ogóle, także... I bez ręcznego też wiało, także coś tam musiało być już Porąbane. A i tak do tej pory nie mogę dojść, dlaczego ucieka powietrze w Skanii. Po prostu Scania nie postoi, nie mówiąc o nocy, bo to nocy, nocy, nocy Scania nie przestoi, tylko poniżej sześciu zejdzie i jest tyle, nie? Najlepsze jest to, że jak nie dokładałem od czterech lat do Scanii, wiadomo, no tam eksploatacja taka, no nie, płyny, ale i filtry, to wiadomo, że to się robiło. Ale żeby takie cuda się działy, a to z powietrzem, a to ta głowiczka, a to co innego, nie wiem. Zobaczymy, może jakoś dojdę do ładu z tym. Na najlepsze jest to, że jak ucieka powietrze, już ma zejść z układu, to ucieka zaworem pod akumulatorami. Tam jest jakiś chyba czterodrożny zawór czy coś takiego. Zawór sterowania naczepy, coś takiego słyszałem, że to jest. Po wstępnej diagnozie wychodzi na to, że to nie jest tego zaworu wina. Chociaż mechanicy z Facebooka mówili, że to jest ten zawór. No nie wiem, no. Zobaczymy. Jak gdzieś jeszcze zlokalizuję jakiś wyciek powietrza, to trzeba będzie to zrobić i może wtedy ustąpi, nie? Ale póki co Scaniula się prowadzi dobrze. L O V E E trzydzieści osiem. A, Love E trzydzieści osiem. A, tu cię mam. Taki mądry jest. Love E trzydzieści osiem. Dobra, moi drodzy, ośka podniesiona. Samochód przejedzie i od razu się wyło-, wykładam na środek. Kiprunek, moi drodzy.
Trochę mniej tego.
<laughs>
Dobra, jak tam? Tyle co było?
Powiem tak, powiem tak, lepiej więcej, jakby miało braknąć.
Jakby, jakby miało braknąć, tak.
Tak, później będzie przywieźć tonę.
Tak. No, no, no.
<laughs> Wysypane, jest becel. Klient chciał trochę sobie na dwie kubki rozłożyć, trochę rozciągnąć, ale powiem wam, że sypałem na dwie kubki, ale tą drugą kubkę to już tak trochę na ryzyku, bo szedł telefon, światłowód yy, i tak dalej. Dobrze, że się akurat wanienka zmieściła obok tych drutów. No i też nie mogłem za bardzo wyjechać też na chodnik, bo nad chodnikiem idzie prąd.
O, tak jak tutaj widzicie, idzie prąd nad chodnikiem. To tak było. To tak nie mogłem po prostu wyjechać za bardzo na mostek. Ale fajnie, na dwie kupy jak się rozłożyło, to się wysypało. Klient będzie na pewno zadowolony, że na pewno teraz nie braknie materiału. A jak braknie, to się dowiecie, przecież wiadomo, nie? No, także kontakt jest, wszystko jest, także... Dobra, jedziemy tankować i znowu jedziemy na Wiśni. Nara! Tomski na Wiśni, ładujemy. Sypie się kamyczek. O! Elegancki. Elegancki, szary się sypie. Ale hałda była taka potężna, że zniknęła w przeciągu tygodnia.
I proszę bardzo.
Dziękuję pięknie, miłej zmiany.
A dziękuję, nawzajem.
<laughs>
I tam czeka jeszcze ktoś po trzydziestkę?
Za mną nikogo nie było. Trzydziesteczka sypana. Zastanawiam się, czemu tak konia wywala. Nie wiem. Kruszywko jest, więc jedziemy. Oh shit! Oh shit! Jadę? Na farcie, ale przejechałem. Ktoś jedzie. Tigerek. Ktoś jedzie. Pies poszedł. Pies czeka. Już słyszy. Inspektorek na polowaniu.
Ale jak się patrzył na tego świniarza, przede mną jedzie Litwin. Chyba nie zauważył, że to Litwin jedzie i odwrócił się za nim. Do końca się patrzył. <laughs> O, to mają punkta jeszcze z ronda. Tak właśnie zas- się zastanawiałem, czy w stronę Tarnowa jest tylko punkt, ale tutaj widzę, że tutaj też. Widzowie, dojeżdżam do Pilzna. Można powiedzieć, że już jestem w Pilźnie. Kierunek dalej na Krosno, Jasło oczywiście, siedem trzy. Została mi dokładnie godzinka jazdy. Mam nadzieję, że dojadę do Jasła, no i do Jedlicza, no. Że nic tam się nie będzie działo po drodze. Przejeżdżałem przez miasto, w którym jest taka duża firma transportowa Omega Pilzno, jak kojarzycie pewnie C plus E, kanał na YouTube, także gość tam właśnie nagrywa z Omegi Pilzno różne materiały o transporcie, ciekawe dosyć. Dobra, Jasło w prawo, także kręcimy w prawo. Dalej już idzie dróżka na Rzeszów. Ostatnim razem jechałem z tamtej strony, od Dębicy. No i pod wiaduktem tutaj na Jasło. Inną drogą jechałem, ale ta droga siedem trzy z Kielc tutaj na Jasło nie jest taka bardzo zła, no. Jak nie ma jakiegoś zamulacza przed nami, no to jedzie się, no, jedzie się. A jak jest, no to wiadomo, że jest porażka. Co ja wrzuciłem za bieg? Kurwa, nie ten bieg co trzeba. Moi drodzy, trzynaście minut do celu. Jazdy mam piętnaście minut, także podciągamy.
Fotoradar. Za siedemset metrów. Ograniczenie prędkości pięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
Gdzie na mordo? Moi drodzy, wjechałem na wysyp. Niestety nie mogę nagrywać, bo nie wolno. Jak nie wolno, to nie wolno, tak? Chyba drut. Witam, ja z mieszanką. Z mieszanką zero trzydzieści jeden. Do was.
Nie od tłucznia sypać, tylko tam jest taka droga z boku. Bo tu od tłuczni co muszę przesuwać, bo nie, nie zużywamy go, żeby miał więcej miejsca.
No, no.
I od tamtej strony taka jest dróżka zrobiona, jak się uda troszkę wcofać na nią, to można i tam wysypać.
Mhm. Kiprunek kamienia. Kiprujemy.
Komina.
Siema, siema.
Tak się kurwa kręcimy. Z jednej strony Wisły na drugą.
Obile pytanie. Tam w stronę Staszowa, to jak to najlepiej jechać? No, oczywiście wiadomo, że no Osiek, ale da tutaj jakoś inaczej skrócić do tego Staszowa?
Może być ciężko. Na osiek najlepsza nawierzchnia, nie? I w czasie też dobrze szybko jedziesz.
Rozumiem, rozumiem. Czyli tutaj za bardzo nie ma jak tu pokombinować, nie?
No bez sensu, bez sensu kombinacja, bo Trocina idzie, a, a nic nie zyskasz.
No to jak słyszeliście, jest dupsko. Elektrownia w prawo, a my niestety musimy się kierować na Osiek. Myślałem, że tutaj w Połańcu jakoś się objedzie tutaj jakoś, ale z tego co słyszycie, nie da się. Nie da się jakoś objechać, pomimo że dobra jest droga na ten Osiek, także zyskać się nie zyska za bardzo, jakby się jechało inną drogą. Wydaje mi się, że nie ma co kombinować. No i tutaj w prawo. Nie chcę ryzykować, jechać na ten tonaż, bo widziałem, że jakiś samochód tam pojechał. Ale wiadomo, może gdzieś skręca zaraz do domu czy coś. Uuu, la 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 la. Jedziemy, jedziemy, Staszów! Patrzcie, moi drodzy, chciałem wam to pokazać, co tu jest. Taki towar. Tyle trocin. Towar zajebisty. I już są pieniążki, już będzie pelecik zrobiony. Elegancko. Obwodnica Staszowa, kierunek Łagów. Godzinka do Łagowa. Także o, na trzecią będę raczej na kopalni. Jedziemy na Kielce! Tam coś robią, jakąś drogę. Ciekaw jestem, gdzie to będzie szło. Jak ktoś wie, na rondzie w lewo, co to za droga będzie, to niech mi ktoś napisze. Raków trzynaście, Kielce pięćdziesiąt trzy, ale oczywiście ja się kieruję na Raków i z Rakowa na Łagów, nie? Moi drodzy, Cemeksik.
Cemex będzie W G M trzydzieści jeden.
Moi drodzy, Cemeksik cztery trzydzieści jeden i pół, zaraz ładujemy, wjeżdżam na wagę na pusto, bo nie byłem w tym miesiącu jeszcze na tarze. Ani w zeszłym miesiącu też nie byłem tutaj. Także trzeba się starować na pusto. Jedziemy po materiał.
Ja to cztery trzydzieści to czekam pod ciebie, tutaj po lewo.
A właśnie miałem pytać. Dobra, już podjeżdżam. Przodem do kubki czy tyłem?
Raczej tyłem, tyłem podcofnij.
Dobra, dobra, już cofam. dwadzieścia siedem pięćset, belek nie ma. Dziękuję pięknie, miłej zmiany.
No dzięki wzajemnie.
Sypie się cztery trzydzieści jeden. Świeżutkie. Spod tasiemki.
Dzień dobry. Łukasz, yy, tak, to bierzemy dwadzieścia cztery tony.
Na bogato! Dobra. Tak wygląda materiał. cztery trzydzieści jeden. Elegancki. Plandeczymy. O! I palimy sandał stąd. Do domu. cztery trzydzieści jeden i pół, kiper u Rafałka. Wykiprowane. Belka na dół, ośka do góry. I jedziemy, moi drodzy.